Niektórzy interesują się historią, wszyscy przyszłością. Wielu twierdzi, że apokalipsa jest na wyciągnięcie ręki i przyszłość będzie krótka, a także, że za chwilę największą rolę w historii świata odegra Polska. W tekście pod tytułem Proroctwa między prawdą a fałszem Wincenty Łaszewski podpowiada, jak nie ulec makabrycznym wizjom. Co się działo z Maryją do czasu jej zaślubin z Józefem? Czy można coś na ten temat powiedzieć, jeśli Ewangelie o tym milczą? Odsyłam Państwa do artykułu księdza Janusza Lekana Poświęcona Bogu. Snu nie należy traktować magicznie. Poszukiwanie jego wyjaśnienia w sennikach kształtuje postawę zabobonu, podkreśla ksiądz Janusz Wilk. W swoim tekście biblista odpowiada również na pytanie czytelnika, czy Bóg mówi do nas przez sny. Wszyscy ochrzczeni są powołani do służby ubogim, przypomina Massimiliano Sinifredi, koordynujący w Polsce działania wspólnoty Sant'Egidio. Jego tekst wprowadza nas w tegoroczny Światowy Dzień Ubogich. Uważała, że uśmiech, dobroć i pogoda ducha są dowodami szczególnej więzi z Chrystusem. Jednocześnie ta drobna, pogodna i łagodna w obejściu kobieta miała w sobie ducha wojowniczki. Katarzyna Cinzio przybliża postać świętej Urszuli Leduchowskiej. W jednym ze swoich rozważań papież Franciszek zadał pytanie, co by się stało, gdybyśmy czytali przesłania od Boga zawarte w Biblii tak, jak czytamy wiadomości w telefonie. W kontekście wzrostu uzależnień od korzystania ze smartfonów temat trudnego powrotu z wirtualnego świata podejmuje Paweł Złowocki. Robert Kubica został mistrzem świata. Wraz z załogą Orlen Team W R T Polak wygrał klasyfikację generalną długodystansowych Mistrzostw Globu. Paweł Sarafin podsumowuje świetny sezon w wykonaniu krakowianina. Tematem kolejnej odsłony naszego cyklu Szczęśliwa Rodzina jest adopcja. W pierwszych miesiącach małżeństwa dowiedzieli się, że nie będą biologicznymi rodzicami. Nie czekali na cud, podjęli jedyną słuszną dla nich decyzję. Z kolei Karolina Mysłek porusza kwestie prawne związane z przysposobieniem dziecka, a także motywacje, jakimi przy adopcji kierują się kobiety i mężczyźni. Dzięki rycerzom Kolumba powstał film o jednym z duchowych gigantów dwudziestego wieku. Matka Teresa nie ma większej miłości. O jego przesłaniu, a także o wielkiej popularności Maria Fortuna Sudor rozmawia z autorem scenariusza i reżyserem obrazu Davidem Nalierim.
Na stronach poradnikowych specjalistka w dziedzinie pielęgniarstwa diabetologicznego doradza, co zrobić, żeby odwrócić stan przedcukrzycowy. Natomiast prawnik przedstawia warunki, które trzeba spełnić, żeby pełnomocnictwo było ważne. Muzyka pomaga mi spotkać się z Bogiem, pomaga mi przeżywać relacje z Nim. Bez niej byłabym w tym niekompletna, mówi Agnieszka Fiuk. Wokalistka, znana w środowisku muzycznym jako Eufonia, dzieli się z czytelnikami tygodnika Bliżej Życia z Wiarą doświadczeniem przeżycia kryzysu, który przekuła w szansę. Był marksistą, ale nawrócił się na katolicyzm. Przybliżamy postać Jona Fossego, tegorocznego laureata Literackiej Nagrody Nobla. Wystarczyło jej niespełna dwadzieścia lat, by zostać świętą. Każdego roku tysiące ludzi dziękują jej za pomoc w otrzymaniu łask. Przedstawiamy świętą Teresę od Jezusa z Andów. To kwestia nie tylko estetyki, ale przede wszystkim zdrowia. Zamieszczamy praktyczny poradnik, jak dbać o zęby. Analizujemy również, co mogą oznaczać najczęstsze wyniki badań krwi. Chłodne jesienne dni zadomowiły się u nas na dobre, pora więc na dania rozgrzewające, które dodatkowo wzmacniają układ odpornościowy, chronią przed przeziębieniami i pomagają leczyć infekcje. A receptą na coraz krótsze dni może być wycieczka do Muzeum Zegarów w Jędrzejowie, gdzie czas nie gra roli. Nowy tydzień zaczynamy w niedzielę, najlepiej od lektury niedzieli. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.